Halo, dzień dobry. Dostaliśmy dostęp do bety z cienistymi wyłomami i powiem tak, jest grubo. Zacznijmy może od tego, że teraz po zabiciu Fuel Weavera pojawi się łapka, której możemy ofiarować pięć sztuk Dreadstone'a. Aby to zrobić, musimy poczekać, aż ustabilizuje się brama. Kiedy damy łapie w łapę, pojawi się cholerna Charlie i naprawi antyczną bramę. Aaaa! Stałem się simpem. Naprawiona brama nie zmienia w żaden sposób walki z antycznym tkaczem. Po piętnastu dniach od naprawienia bramy postać za pomocą czerwonego ekranu zostanie ostrzeżona, że pojawiła się gdzieś na mapie cienista wyrwa, konkretnie w jaskiniach. Cieniste wyrwy są otoczone poprzez cienistą mgłę, która działa jak miejscowa burza piaskowa, bo ogranicza widoczność i prędkość gracza, a na dodatek zadaje około dwóch punktów obrażeń na sekundę. Innymi słowy, jest to taka zapora, żeby gracze raczej do nich nie podchodzili, bo psuje to imersję, bo w sumie no, wpaść do środka jednak nie możemy. Z tych samych wyłomów wychodzi także nowy typ shadowów i słuchajcie, nie ostatni w tym odcinku, bo dodano łącznie pięć nowych halucynacji? Coś takiego. Ale po kolei. Z wyłomów wychodzą Fuse Shadowlingi, których nazwy lepiej nie tłumaczyć. Strzegą one wyłomów, w maksymalnym stopniu rozwoju jest ich około czterech pięciu. Nie są one zbyt agresywne, jak podejdziecie, owszem, zaatakują was, ale jednocześnie nie będą chciały opuszczać wyłomu, więc walka z jednym naraz jest jak najbardziej możliwa. Mają one tysiąc dwieście pięćdziesiąt punktów życia, zadają czterdzieści punktów obrażeń fizycznych i dziesięć planarnych. Moby te doskakują do gracza, co jednak nie zadaje obrażeń, czasami znikają pod ziemię, zostawiając dorastający pęcherz, który po kilku sekundach rośnięcia wybucha, zadając pięćdziesiąt punktów obrażeń fizycznych i dwadzieścia planarnych. Po śmierci również zostawiają roztocze, które będzie was gonić, po czym wybuchnie kasetowo, zadając ponownie pięćdziesiąt fizycznych i dwadzieścia planarnych obrażeń, a jednocześnie pojawią się trzy kolejne pęcherze, które wybuchną tuż potem, zadając te same obrażenia. Reasumując, Shadowlingi to dość twarde skurczybyki i po śmierci zostawiają one trzy cztery czyste koszmary, respią się na bieżąco w wyłomie. Posiadają one również dynamiczny planarny pancerz. Jeśli nie wiecie, o co chodzi z obrażeniami planarnymi i pancerzem, polecam odcinek na ten temat w opisie. W wielkim skrócie, planarne obrażenia są blokowane przez planarną zbroję całkowicie, a przez Dreadstone'ową około w połowie. Moby z wyłomów mają również pancerz, którego wartość zależy od waszych obrażeń. Im więcej zadajecie, tym wyższą mają one ochronę. Wyłom znika dość szybko, tak na oko po około pięciu dniach i jeśli chodzi o niego, właściwie tyle. Trochę mało, ale cóż. Jednak klasyczne, stare wyłomy w jaskiniach, występujące niemalże na wszystkich biomach skalnych, dostały także małego buffa. Jeśli po naprawieniu antycznej bramy podejdziecie do jednego z wyłomów i chwilę poczekacie, wyrośnie w nim Dreadstone, pojawią się cieniste opary, a ze środka wyjdą trzy nowe shadowy, które są bardzo twardymi dupkami.
Grają one dość drużynowo, więc jak walczyć, to z całą trójką. Ważne info, pojawia się jedna trójka co około dwudziestu dni. Na moje oko najlepiej zacząć jest walkę od Baby Jagi, czyli Shadowa na jednej nodze. Wykonuje on jeden atak będący szarżą, który zadaje dość rozsądne obrażenia trzydzieści pięć fizycznych i dwadzieścia planarnych. Ma on tysiąc punktów życia i dynamiczną planarną ochronę, aby go uniknąć wystarczy mu zejść z drogi. Całkiem spoko, łatwy, przyjemny oponent. Trochę bardziej wkurzający jest Merlin, polujący około pięcioma, sześcioma pociskami. Każdy zadaje dwadzieścia pięć punktów obrażeń fizycznych i trzydzieści planarnych, przy czym są one na ogół tak rozstawione, że dostaniecie jednym, może przy pechu dwoma pociskami. Wkurzający, bo ucieka, kiedy się go bije, ma tysiąc punktów życia i dynamiczną planarną ochronę, ale kajtowanie go polega tak naprawdę na pozostawaniu w ruchu, kiedy chłop strzela, więc jest raczej prosty. Ale ten trzeci to jest tak potężny skurczybyk. Bije on, słuchajcie, dwadzieścia fizycznych i dwadzieścia planarnych obrażeń, ale pięć sześć razy. Daje to bez pancerza dwieście punktów obrażeń, z kaskiem świńskim sto dwadzieścia. Bez planarnej ochrony do niego bym nie podchodził. Mam dwa ataki. Pierwszy, skok, może was tylko podrzucić jak Borilla w Forge, ale to w przypadku, w którym będziecie na obrzeżach jego ataku. Jeśli grubas was trafi, połknie was, a potem zada magiczne dwieście czterdzieści punktów obrażeń, a wy nic nie możecie z tym zrobić. Jego drugi atak to uderzenie swoimi mackami, też zadaje sumarycznie dwieście punktów obrażeń. Na nich polecałbym walkę w kolejności Baba Jaga, Leroy Merlin i Grubas. Walcząc z pierwszymi dwoma cały czas pozostawajcie w ruchu, z dala od Grubasa i da się ich pokonać, ale są dość ciężcy. Żeby było jeszcze zabawniej, Dreadstone, który rośnie w ulepszonym cienistym wyłomie, możemy wykopać tylko pod warunkiem, że jeden z tej ekipy nadal żyje, a musimy przejść przez mgłę, wykopać go możemy tylko za pomocą siekiery, kilofa lub kilomłota. Każdy z nich dopi koszmarne paliwo, czysty koszmar i nowy endgame'owy materiał, chyba już siódmy, nie licząc klejnotów, cienisty materiał. Aby go wykorzystać, musimy się przejść do antycznej maszyny pseudonauki i wytworzyć przy niej z pięciu sztuk paliwa, dwóch Dreadstone'a i czystego koszmaru cienistą kuźnię. Możemy w niej wytworzyć cztery nowe przedmioty, zacznijmy może od zbrojek. Dają one osiemdziesiąt procent redukcji obrażeń fizycznych, ale jeśli atakuje was mob około cienisty, macie dodatkowe dziesięć procent ochrony, czyli osiemdziesiąt dwa procent ochrony fizycznej na jednym elemencie zbroi, na dwóch dodatkowe dwadzieścia pięć procent, czyli osiemdziesiąt pięć procent ochrony fizycznej. Dla wszystkich, którzy uwalili matematykę, przypominam, że procentów nie dodajemy. dziesięć punktów plus dziesięć procent na jednym i dwadzieścia punktów plus dwadzieścia pięć procent na dwóch elementach zbroi. Identycznie jak planarna, tylko w cienistym wydaniu. Możliwe, że wartości się trochę różnią, ale jak testowałem, to wartości te muszą być bardzo zbliżone, ale jednak ciężko to sprawdzić bez kopania w plikach gry. Nosząc cienisty set mamy też bonus do obrażeń, ale tylko pod warunkiem, że walczymy nową bronią, która wygląda przeepicko i w samej rzeczy jest epicka. czterdzieści osiem fizycznych i dwadzieścia planarnych obrażeń. Bonus ten polega na tym, że każdy kolejny atak zadaje o cztery punkty obrażeń więcej.
Z sześćdziesięciu do osiemdziesięciu ośmiu punktów obrażeń maksymalnie. Przy czym nabity bonus resetuje się, jeśli nie uderzyliście niczego w ciągu ostatnich trzech sekund lub otrzymaliście obrażenia. Broń ta ma dwieście użyć, a na dodatek jest jednocześnie narzędziem, którego możemy używać do wycinania obszarowo trawy, patyków, jagód skalnych, awokado czy warzyw na działkach rolnych. Bardzo fajny bajer. Ostatni przedmiot to cienisty parasol. Wiem, brzmi głupio, ale to ciekawa alternatywa dla Abrelli czy czapki z bizona, bo nie dość, że chroni w stu procentach przed deszczem, to daje również najwyższą możliwą ochronę przed zimnem. Chroni ona również przed, uwaga, bo się zesracie, kwaśnymi deszczami. Tak, teraz pada deszcz w podziemiach, ale to nie jest normalny deszcz, bo taki W X na przykład nie przemaka, tylko kwas zbijający życie. Fajnie! Przy słabym deszczu jest to jeden punkt życia co dwadzieścia pięć sekund, przy bardziej intensywnym jeden punkt życia co dwie trzy sekundy. Sądzę, że cienisty parasol miałby sens, gdyby miał embargo na ochronę przed cienistym, kwaśnym deszczem, jak zwał, tak zwał, ale oczna parasolka również zatrzyma kwas przed waszą twarzą. Z drugiej strony, gdyby zrobili inaczej, narzekałbym, że oczna parasolka nie chroni przed tym deszczem. Cóż mogę rzec, jestem Polakiem. Kwaśny deszcz wpływa również bezpośrednio na podziemne jeziorka. Pod jego wpływem powstają formacje skalne, które po wykopaniu dają saletę. Kwaśne deszcze pojawiają się tylko po odpaleniu cienistych wyłomów. Piątym nowym shadowem jest odpoczywający cień, którego możemy zabić. Dropnie wam wtedy czysty koszmar i schemat na antyk, ten sam co ze skrzyni Meteus. I uwaga, uwaga, możemy na tym relikcie po dziesięciu latach gry usiąść. Spotkałem się z teorią, że odpoczywający Shadow ma być przedstawicielem antycznej rasy, ale szczerze śmiem wątpić. Jak już zauważyliście, dodali również do gry bestiariusz, w którym możemy znaleźć informacje na temat wszystkich napotkanych mobów, przedmiotów i bossów. By dostać wpis, musimy po prostu spotkać moba czy znaleźć przedmiot. By został on uzupełniony o dokładne informacje, trzeba sprawdzić, co postać powie na temat tego przedmiotu. Koncept bestiariusza normalnie bym opluł, ale piszą tutaj w niektórych przypadkach dokładne wartości, ile co bije obrażeń, co sądzę, że bardzo rozjaśniłoby sprawę, jeżeli chodzi o planarne obrażenia. Wygląda fajnie, ale patrząc na to, ile jest przedmiotów, uzupełnienie go będzie bardzo bolesne. Z mniej ciekawych rzeczy dodali mur z Dirtstone'u, który to przypomina księżycowy, bo też niszczy się go młotkiem pół roku i obniża obrażenia od graczy o dwadzieścia pięć procent, ale ma wyższą wytrzymałość już bardziej jak tulecytowy. No fajnie, fajnie, poza budowaniem wątpię, żeby go ktoś postawił nieironicznie, podobnie jak, słuchajcie, z tulecytem. Ostatnia dosyć ważna zmiana, podczas trzęsień ziemi po zabiciu Fuelweavera i po aktywowaniu cienistych wyrw zaczną wam na głowę spadać podczas trzęsień ziemi kamienie Antliona. Wydaje mi się, że póki co to tyle. Pamiętajcie, że to beta i trochę rzeczy mogą jeszcze zmienić. Z tak mojej perspektywy wam powiem, że to chyba najbardziej dopracowana beta, bo wszystko mi śmiga aż miło. Co w przyszłości? Bossowie z wyrw oczywiście. Czekamy i czekamy. Cieniste wyłomy trochę mnie zawiodły, bo właściwie niczego w nich ciekawego nie ma, ale nowa ekipa Shadowów, no hmm, coś cudownego.
Tak samo jak Charlie, moja piękna. Kierunek utrudnienia świata po zbiciu finałowych bossów zupełnie jak w Terce. Bardzo mi się podoba. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na jutro o dwunastej na turniej morski i cześć.